Do Wrocławia.
Co chcesz, Winnicki?
Po co zniszczyłeś antenę HD i inne kanały?
Bo to jest niefajne.
Mógłbyś mi wyjaśnić, czemu Krzysiek zniszczył naszą grupę MWE Networks?
Ja nie wiem.
Dawid, zrobisz oprawę na kanał Dawid i Liwia 4K.
Dobra, ale nie wrzucę do YouTube, bo się mama wkurzy.
No dobra.
Alter, lass uns Deutsch reden.
Wyjazd mi stąd, Niemcu. Chcę nakręcić program informacyjny w KBS News i wyemitować coś na KBS Romance.
Jaki KBS Romance?
Nie wiem, gdzie jest nasz syn, pojedziemy na policję. Ale jesteśmy w Chinach.
Tam funkcjonuje pan Wasilij Solowiow.
Доброе утро. WCZYM Madż Pamok.
Nasz syn zaginął. Wie pan, gdzie jest nasz syn?
Niziwa Simatus Girzza Kajus Polprokowel Z Krimera i Minecraft TV HD Polska. CUZW Izeniu.
No kurde, gdzie ja trafiłem? Co żeś ty narobił?
Nic.
Jak mogłeś to zrobić?
Ja jechałem na wakacje.
Proszę pana, jechaliśmy na wakacje i polecieliśmy samolotem.
Wakacje. Ja mu dam wakacje.
Wchodź do samochodu, jedziemy do Polski. Jedziemy.
Jolas Minesyf trafił do więzienia.
No i dobrze.
Chodźmy do baru.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Chcę frytki i napój Pepsi.
4 złotych.
Dzień dobry, wie pan, gdzie jest Minesyf?
Said ZZ Crimea.
Jerry, złap Minesyfa.
Okay. Kotai y prawiasz w internecie?
Mam współpracę z Jakubem Przybyszewskim.
A Przybyszewski just po stronie Kryska TV. Lsu mimo LZ Shad 3W Kubaj Kowalaj Kryska.
Wypierdzielaj Team TV, to głupota.
Ni.
Minesyf jest głupi i obraża Lisia i Krzyśka TV. KBS są lody ekipa.
Nie ma, bo ludzie wykupią sklep. Widziałem raz bitwę o robot kuchenny, a po raz drugi bitwę o lody ekipy w Lidlu.
Jechałem z KBS Polska do miasta i złapałem Winnickiego po raz kolejny. On jechał do Wrocławia. Dobra, idę do domu.
Hi guys. Today I will show you how to destroy a Nokia 3310 phone. It don't crash.
Nom marm. Nom marm. Przestań wreszcie kopiować filmy od ludzi.
Witamy w KBS News.
Dzisiaj powiemy, że Minecraft TV HD Polska uciekł z więzienia.
Dzień dobry w czym mogę pomóc?
Jechać do Polski.
Jesteś przez stepka.
Nie.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę zapiąć pasy. Lecimy do Polski.
Jesteś przestępcą. Wyjazd z samolotu. TVP Plus, pomożesz mi, bo jakiś Mikołaj Kruszelnicki kopiuje filmy.
Okej. Z Krzyśkiem też idę. Jedziemy do niego.
Okej, tu widzę jego dom. TVP Plus, tam jest dom Mikołaja Kruszelnickiego.
Idziemy.
Otwieraj te drzwi albo ja wezmę je wyważę.
A ty co sobie myślisz? Zakaz wstępu do mojego domu.
Przepraszam, muszę wyjść, bo mam zlecenie.
Nie żałuj dwójki. Kup za nią starter Simfone. Konto ważne rok po każdym doładowaniu.
Tradycyjnie wyśmienita, polskim smakiem serce chwyta to Zupa Romana. Na letnisku, w blokowisku czy w schronisku, więc poproszę dziś Zupę Romana. My kochamy te kluseczki, pomidorki, gulasz, barszczyk, tradycyjnie palce lizać pyszne polskie.
Amino, tradycyjnie polskie smaki. Z wami od 40 lat.
Zupa Romana.
Teraz do niesamowitych pakietów w Cyfrze Plus dają w prezencie internet z nieograniczonym limitem na oglądanie telewizji gdziekolwiek mi się podoba. A mi akurat się podoba najbardziej nad morzem. To sobie oglądam nad morzem. Nie! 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 Nie teraz! Nie! Nie, to się samo nie obejrzy! Uważaj na te dmuchane zabawki. Strasznie się dziurawią. Przepraszam.
Wybrane pakiety Cyfry Plus z darmowym internetem od Play. 4 dwójki i 5 zer. Cyfra Plus. Jedyna taka telewizja.
Wielka wyprzedaż w MediaMarkt od 29 sierpnia. Na przykład notebook Lenovo z procesorem Intel Celeron, systemem Windows 8 oraz pamięcią RAM 4 GB za jedyne 899 zł.
MediaMarkt.pl.
W tym roku wyjadę nad morze i wezmę ze sobą taki telefon Nexon Phone 11 z MP3, radiem i systemem operacyjnym Leos 11. Podoba mi się, że w gratisie dostaję wodoodporne słuchawki bezprzewodowe Nexon BDS 11, a to wszystko za 5 szmaragdów, więc można trochę poszaleć.
I największy zasięg w Węglolandii.
Pomóżcie panowie w lesie z czymś tą technologią.
W lesie proponuję urządzenie hybrydowe z szybkim procesorem, rączym oprogramowaniem i galopującym internetem.
A na nim puszcza pan filmy na przykład.
Saturn. Technologia tak ma.
To teraz pokażę ci to. Pewnie długo będzie się wczytywać. Nie, przecież internet prawie wszędzie jest słaby. Ja mam mobilny od iPhone. Co to za różnica? Tutaj masz modem USB, który podłączasz i możesz wszędzie go brać. To jest szerokopasmówka. Pewnie to jest drogie. A co ty? Tanie jak nie.
Uwaga! Już 27 czerwca ostatnie przełączenie na nowy standard telewizji naziemnej DVB-T2 HEVC. Żeby sprawdzić, czy twój telewizor jest gotowy na nowy standard, wejdź na kanał Sprawdzam TV, który jest na pozycji 28. Jeśli słyszysz dźwięk i widzisz obraz, twój telewizor jest gotowy na nowy standard. Natomiast gdy tylko słyszysz dźwięk, dokup dekoder DVB-T2 z kodekiem HEVC. Gdy będziesz kupował nowy telewizor, upewnij się, że ten telewizor będzie obsługiwał nowy standard telewizji naziemnej. Więcej informacji na stronie www.gov.pl/cyfrowatv. Telewizja cyfrowa drugiej generacji dostępna już dziś. Lepsza jakość i większa oferta programowa.